Josiemanko, witam was w kolejnym odcineczku na tym kanale i witam was w kolejnym odcineczku z nowej serii na tym kanale, która się nazywa Od zera do milionera. Sama nazwa tej serii mówi, będziemy się starać dojść do tego, aby nasza postać była milionerami. Nasza, nasza postać nazywa się Johnny. Tak, Johnny się nazywa. Sąsiad, co ty robisz?
Naprawiam skrzynkę!
Andrzej, co ty robisz?
Skrzynkę naprawiam!
A czemu młotkiem?
Bo się zjebało.
Nie ma prądu?
Tak, kakałko wyjebało.
E, o! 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 O!
Dobrego to nie ja!
O!
Dzień dobry.
Co się dzieje? Co dzisiaj?
No takie auto.
Co to jest?
Nie wiem.
I co? I...
Ja mogę to naprostować.
Trudno.
Nie, nie, Mati, to nie o to chodzi. Ty będziesz miał... Spokojnie. Co, co się zepsuło?
Trudno powiedzieć.
Czy mamy tu zrobić ten...
Cześć.
Czy mamy podkreślić silnik i zrobić detailing?
No tak jakby.
Ja, to się, to się...
Dobra, to da mi szef, da mi szef, ja nim już wjadę i się nim przejadę, czy wszystko dobrze chodzi.
No dobrze.
Dobra.
To masz.
A to źle się robi, to trzeba młotkiem na początku wszystko zniszczyć. Jest
Młotkiem to zera ja ci przypieprzę, zamknij się.
Udało się zrobić takie coś. Podkręciłem silnik, yy, przemalowałem i przyciemniłem szyby, tak jak klient tutaj chciał, więc zobacz, zobaczymy, jak to teraz będzie chodzić. Szefie!
Mm.
Chodź, szefie, jeszcze się przewieziemy, czy według szefa dobrze ten silnik już chodzi tak, jak powinien. Tak, yy, było coś i jeszcze akumulator tutaj tak średnio działał, więc go naprawiłem. Pan chwilkę poczeka, pan do nas?
Tak?
To pan chwilkę poczeka, dobrze? No i tak, szefie, podkręciłem ten silnik i teraz idzie tak.
Mm.
Według mnie lepiej.
No chyba jest lepiej, jak widzę.
Jeszcze bokiem widzi szef. Yy, ile za to, ile za, bo ja od każdego samochodu dostaję, tak?
Yy, tak.
To ile, ile za to?
Jeszcze tam zobaczę. Później ci tam powiem.
Tylko tutaj z przodu, szefie, no nie? To co jest tutaj uderzone takie, no nie? To tego, szefie, musi szef jechać z tym na polerkę. Bo to, no, farba odprysła.
Coś nie widzę.
Z, z, pojedzie szef z tym?
No, zaraz pojadę.
Dobra, to ile, ile za to dostanę, szefie, bo szef potrzebuję na bułkę.
Mhm, pójdę zobaczyć.
Ja idę na chwilę do Mazdy. Yy, pan do nas, tak?
Tak.
Yy, co się dzieje?
Tymczasowo e, bym potrzebował tak, nowych lamp tylnych, nowych świateł przednich, bo te same, bo te same świecą w pizdu na przodu.
Yy. Mhm.
By się opłacało silnik podrasować
Tak.
i może nowy kolor dać.
Dobrze, to mogę kluczyki?
Proszę.
Dziękuję. Tutaj pan się zgadza na każdą cenę.
Tak.
Ale samochód jest zamknięty, proszę pana. Proszę go otworzyć.
Jest problem, bo się zablokował osób.
Yy, pan poczeka, ja go przesunę. Szefie!
No.
Gdzie masz szef holownik? Bo potrzebuję auto przesunąć.
U. A co?
Daj, daj na chwilę, szefie. Ja potrzebuję przesunąć.
Coś z autem się stało?
Tak, no, wjechał w słup i tyle.
A.
No, widzę, że ten holownik widzowy to jest w dobrym stanie, super. Wszystko działa, patrzcie. Lina jak ma iść w dół, to idzie do góry, super. Dobra, szefie, zostawiam tu auto. Znaczy holownik. Dobrze, pan poczeka, ja to się postaram szybko zrobić, dobrze? Proszę pana, poczeka pan, czy pan jedzie?
Ja pójdę, ja pójdę. W...
Nie, niech pan poczeka, naprawdę, to szybko zajmie. Dobrze?
Mm, Tak.
Dobra. Pyk. No więc widzowie, widzimy się za chwilę. Dobra? Więc tak, tutaj to mi się udało z tego samochodu zrobić. Takie coś wyszło. Obkleiłem go folią Kameleon. Tutaj jest zmatowiony z tyłu, dodałem spoiler, zmieniłem wydechy, z przodu się prezentuje tak, więc zaraz zobaczymy reakcję klienta na to auto. W ogóle super to auto jest takie. Ciekawe, ile takie kosztuje, ale interesuje się, ile każdy samochód kosztuje, a mam zero na koncie. Dzień dobry, co pan sądzisz?
Odlot.
Odlot? Ładnie zrobione?
Tak.
Szefie!
No.
Chodź szef tutaj, szef musi wycenić, bo ja nie wiem. I szef, szef mi jeszcze powie, ile ja dzisiaj zarobię łącznie.
Czekaj pan.
Za to auto i za tamto.
Co było zmienione?
Y, tutaj?
No tak, tym.
Tutaj był spoiler, silnik. Silnik jest nowy. Światła, y, tylne światła, drzwi, szyby, maska. Y, spoiler dodałem, dodałem dokładki, dodałem lepsze wydechy, dokładki pod spodem i nowy grill. Plus y, przyciemniłem szyby, obkleiłem folią kameleon i dodałem y, matowe elementy.
Okej. To za tamto czerwone to będzie dwa pięćset.
Mhm.
A za to... Hmm. E, może tak pięć tysięcy.
No mi pasuje, szefie.
No może tak pięć, pięć pięćset lub pięć, nie, pięć siedemset będzie. A później ci tam tam jeszcze.
Dobrze. Dobra, szefie, dobra. To dzięki szefie, yy, szef sobie tu wyceni tego klienta jeszcze. A jest jeszcze coś do roboty, czy na dzisiaj mogę spadać?
No chyba na razie już możesz iść. Nie ma nic.
Dobra, to ja sobie tylko wezmę pieniądze tam. A, bo szef mi...
Dobrze.
Szef mi... No dobra, na biurku są chyba. No więc widzowie, jak widzicie, tutaj ten szef nas trochę zna, więc jest do nas taki bardziej hojny, ale no wiecie, to nie są i tak super pieniądze jak za taki, no, jak za dwa samochody zrobione mega fajnie. Mega dobrze, więc yy, no. pięć pięćset tam dostałem. Szefie, to jest pięć pięćset czy pięć tysięcy, bo jak?
Pięć pięćset.
Ale szef Jerry'a. No.
Tak, wiem.
osiem tysięcy to nie jest dość dużo, ale mamy jakby zarabiamy coś, więc ja bym wziął widzowie kredyt, żeby otworzyć swój pierwszy własny biznes. No ale no, taki kredyt, zobaczymy, czy nam dadzą, więc jadę do banku i no. I w ogóle to moim planem jest na razie iść jakby w może bar, kupimy jakiś bar, zrobić więcej, a myślę o tym barze tutaj, jeśli wziąć by na niego kredyt, to tak myślę, że trzeba by wziąć pięćdziesiąt tysięcy na niego. Żeby go tak kupić na naszą własność, więc zobaczymy, czy nam dadzą kredyt, ale to już zobaczycie widzowie w następnym odcinku, więc no, trzymajcie się do następnego, no i elo.